Hej, jest to drugi odcinek serii, w którym żyjemy tylko na jednym chunku, lecz co każdy odcinek on się powiększa. Jako że jest to drugi odcinek, to border powiększył się o dwie kratki. A jeśli Ci się podoba, zostaw łapkę w górę, 5000 łapek i kolejny odcinek pojawia się natychmiast. Okej, tworzę dużo mieczy i łódki, ponieważ w dzisiejszym odcinku będziemy robić kilka rzeczy, ale o tym za chwilę. Jako że powiększył się border, to pierwsze co robię, to idę szukać nowych surowców i udaje nam się znaleźć złoto. Złoto, które będzie dzisiaj potrzebne. Skopuję się na sam dół, no i kiedy jestem praktycznie na samym dole, zaczynam kopać tunele, dzięki którym zobaczymy wszystko dokładnie, co jest na naszym chunku. I w tym momencie mogę wam powiedzieć, o co chodzi w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj musimy pozyskać wodę. Jako że ostatnio udało nam się napełnić trochę kałdrony, to może to być dosyć proste. Zbadać border, w nadziei, że znajdziemy coś ciekawego, ogarnąć villagerów, do czego właśnie przydadzą się nam złote jabłka, dlatego kopiemy złoto i jak uda nam się pozyskać wodę, to poprawić nasz grinder. To są nasze dzisiejsze 4 cele. No i jak widzicie, kopię sobie. To kopanie trochę trwało, bo jak widzicie mam kamienne kilofy, tylko dlatego, że mamy limitowane surowce i nie ma tutaj nic ciekawego za bardzo, przez co szkoda mi żelaza na kilofy, a diamentów też nie mamy po ostatnim odcinku za dużo. Mamy dosłownie 2 na enchant. Próbuję pozyskać tutaj wiedźmę albo zombiego villagera, ale to się nie udaje i temat odpuszczam. Rozstałem kałdrony, bo pada deszcz, w nadziei, że się wypełni kolejny poziom kałdrona. Mamy na razie 1 na 3. Pobieram też drewno, z którego robię 2 żelazne kilofy, jednak to będzie szybsze kopiąc żelaznymi kilofami. I też ogarniam sobie trochę jedzenia, bo biedujemy. Wracam do jaskini i zaczynam kopać. Znajdujemy 10 złota i to kopanie trochę trwa. To był najdłuższy proces w dzisiejszym odcinku tak naprawdę, ponieważ znalazłam, jak widzicie, 10 złota, ale znalezienie pozostałych 6 sztabek, bo jak wiecie potrzebujemy 16, było dosyć męczące. Zrobiłam też sobie diamentowy kilof, jak znalazłam diamenty, bo chciałam przyspieszyć maksymalnie ten proces. Rozstałam też pochodnie w każdym z tych tuneli, dlatego że potem działałby gorzej nasz mob grinder, jeżeli bym tutaj nie oświetliła, bo by się respiły tutaj moby, a przy okazji znajduję diamenty. Niestety skończyły nam się pochodnie, więc muszę iść do góry, jako że nie mamy nigdzie węgla, no to muszę postawić sadzonki i się zamknąć w boksie. Po prostu czekam, aż wyrosną sadzonki. W tym czasie akurat poszłam sobie z komputera i dałam Minecraftowi dosłownie 10 minut na to, żeby te sadzonki urosły. Jak wracam, te sadzonki urosły, przepalam je w piecyku, z którego robię węgiel drzewny, a z węgla drzewnego robimy pochodnie i możemy dalej iść szukać naszego złota. To jest pierwszy cel na naszej liście i nie odpuszczę go. Aż w końcu udaje nam się znaleźć złoto. Jest go na tyle wystarczająco, że w końcu mamy wszystko. Mogę wracać na górę. Przepalam je w piecyku i mamy już sztabki, łączę je z jabłkami i mamy złote jabłka. Okej, jedna z rzeczy potrzebna do odczarowywania villagerów. Kolejną rzeczą jest wiedźma i tutaj musimy poekspić w naszym mob grinderze. Wykopuję też pomieszczenie na wiedźmę, bo jak ją zapakujemy do łódki, to trzeba ją gdzieś odstawić, żeby w nas nie rzucała potkami potem. Wiedźmę udaje nam się złapać i przetransportować. Zawsze to jest niebezpieczne na hardkorze, bo zostaje ci dosłownie pół serduszka. No i zaczynamy łowić dwóch zombie villagerów. I mob grinder strasznie zwolnił. Pamiętacie w poprzednim odcinku, jak powiedziałam, że ten mob grinder ma jeden problem? Tak, ma pewien problem, a mianowicie pająki się respią, a potem one się stakują u góry, przez co nasz chunk jest wypełniony mobami i nowe się nie mogą spawnować. Potem zestrzeliwałam z łuku, żeby odblokować ten nasz grinder i jak to zrobiłam, to potem działał Świetnie. Ale na początku nie wiedziałam o tym i biłam moby i się dziwiłam, czemu ich tak mało spada. Na całe szczęście udało się ogarnąć jednego zombie villagera, ale drugiego czekałam, czekałam i to nagranie miało 2 godziny i nie chciało mi się czekać i tego nagrywać cały czas, więc włączyłam nagrywanie i sobie po prostu awczyłam. Aż w końcu udało się ogarnąć drugiego villagera, wiedźma rzuciła potkę na weakness i tylko czekaliśmy, aż zombie villagerzy zamienią się w normalnych villagerów. Stało się to po chwili i od razu wykopałam im przejście na górę. O dziwo, bardzo dobrze współpracowali i jak kopałam się na górę, no to szli za mną, co mi strasznie ułatwiło doprowadzenie ich do naszego tunelu z drabinką. Ale tutaj był młyn. Zresztą zobaczcie sami. Raz koleś spadł i dostał skillofa, bo się przestraszyłam, że zginie. I widzicie, on, jolo, zaczął wchodzić na drabinie. Naprawdę, i grał życiem, ale pierwszemu villagerowi udało się jakoś bezpiecznie wyjść. Zablokowałam go, żeby na pewno nie spadł, ale drugi nie chciał współpracować. U góry postawiłam różne stacje robocze, bo stwierdziłam, że może nie ma żadnej stacji, do której chce iść, ale postanowił, że tak, on znalazł swoją stację, on będzie szedł do góry, ale zobaczcie, jak ryzykownie on szedł i jak ja modliłam się tylko, żeby on nie spadł. W każdym razie nie spadł i udało się mi go przetransportować do góry. Finalnie zamknęłam ich w domku i nareszcie są bezpieczni. Poszłam ściąć drewno, to się dzieje co jakiś czas, nie zawsze wam to pokazuję. I zszedłam dosłownie piętro niżej pod naszym domem, robiąc piwnicę, w której będziemy mieć rozmnażarkę villagerów. Więc wykopuję calutki kwadrat. Zrobiłam też diamentową łopatę, no bo tutaj jest dużo dirta, to dirt pójdzie szybciej łopatą po prostu. No i też wykopuję stoł, na którego potem zalepiam tym dirtem, bo tu będzie wielkie pole i dzięki temu automatycznie sami villagerowie będą się rozmnażać, bo będą sobie zbierać to pole i rzucać sobie sami marchewki. Też zobaczyłam, czy się wypełnił jakiś kałdron wodą i mamy jeden wypełniony, u góry jest jeszcze jeden, więc mamy 2 na 3, więc jesteśmy bardzo blisko pozyskania wody. Też rozmnażam w międzyczasie w rogu naszego bordera marchewki, ponieważ dam je wieśniakom, żeby oni zaczęli się też już rozmnażać. Cofnęłam się też do Mob Grindera, bo brakuje nam jednej ważnej rzeczy. Takiego przedmiotu, którego nie możemy pozyskać w żaden sposób, a jest to butelka. Nie mamy żadnego piasku tutaj, a butelka nam będzie potrzebna do tego, aby z kałdrona zabrać wodę i przelać go do innego kałdrona. Więc czekam, aż zrespi się wiedźma i przy okazji widzicie problem z tymi pająkami, których jest tam naprawdę dużo. Aż w końcu zrespiła się wiedźma, zniszczyłam ją i wypadła z niej butelka. Udaje mi się podnieść butelkę przez ścianę i mamy, ten item był bardzo ważny. <laughs> Więc wpadam na górę, którą zostawiłam w pierwszym odcinku, zabieram z tego kałdrona wodę i mogę w końcu tą drabinę, która prowadzi tylko do tego kałdrona, zniszczyć. Przelewam wodę i mamy 2 na 3 już w jednym kałdronie. Też robię wełnę, ale mamy bardzo mało tej wełny, więc idę na dół po nitki, z których robię więcej wełny, z których robię więcej łóżek. Jak wiecie, villager musi mieć łóżko, żeby się rozmnożyć. I ściany robię oto z tego bloku. Ja nigdy nie pamiętam, jak te bloki się nazywają. Też powiększam to pomieszczenie, bo na początku miało być o wysokości 2, ale stwierdziłam, że ten sufit u góry mi strasznie przeszkadza, <laughs> więc nie chcę mieć dirtowego sufitu, chcę mieć kamienny sufit, więc powiększam to o 2. No i robię sufit, ściany, skopuję podłogę i wykładam również podłogę. Pomieszczenie wygląda już jak naprawdę dobra piwnica, albo chociaż dobre więzienie dla <laughs> villagerów. Daję łóżka, zrzucam villagerów, no i mogą zacząć żyć nareszcie. Też wykopuję połowę podłogi, ponieważ zamienię ją na farmę, dzięki czemu, tak jak mówiłam na samym początku, villagerzy będą mogli sami żyć. Zaczynam orać pole, ale ono niestety się niszczy, ponieważ brakuje nam wody, więc to musi chwilę poczekać, ale daję im więcej komposterów, ponieważ na komposterach będziemy zarabiać tony emeraldów.
No ale jak mówiłam, brakuje nam wody, więc jedyne co pozostaje nam do zrobienia teraz to czekać. Więc robię sobie takie pomieszczenie, w którym awczę i czekam, aż woda się napełni. No i udało się w końcu, mamy trzeci poziom wody, dzięki czemu możemy przelać butelką do kałdrona, pozyskać jakieś żelazo. Zrespił się golem, więc go zniszczyłam. Zamieniłam wiaderko, pozyskałam wodę i nareszcie mamy wodę. Wylałam ją, wzięłam kałdron i butelkę i z tego oto źródełka zaczęłam przesypywać wodę, przelewać wodę do kałdrona. Potem zabrałam ją wiaderkiem i mieliśmy już nieskończone źródełko. Także woda odhaczona. No i zaczynam tutaj orać pole, zasadzam marchewki, żeby villagerzy mogli się potem nimi bawić. I pierwszy raz traduję się z villagerami. To jest moment, który warto zapamiętać, ponieważ w następnym odcinku będziemy musieli pozyskać tonę emeraldów. A propos mobów, o których mówiłam przed chwilą, no to nawiedziła nas fala zombie. Jako że czasami masz dużo villagerów, to gra myśli, że masz wioskę tutaj, więc spawnuje raid zombiaków. Ale golem mi pomógł, więc poszło całkiem szybko. Też weszłam do grindera i musiałam go poczyścić mieczem, co było dosyć ryzykowne, jak widzicie po moich serduszkach, ale jakoś powolutku udało się to oczyścić. No i czas naprawić grinder. Jest to dosyć proste naprawienie, ponieważ musimy wylać tylko wodę, która prowadzi wszystkie moby do jednego miejsca, niszczymy stare trapdory, które nie są potrzebne i wykładamy je na nowo w miejscach, w których powinny stać. Zabieramy pochodnie, które postawiliśmy i grinder teraz działa znacznie lepiej. Ale co będzie w kolejnym odcinku, dowiesz się, jeżeli zostawisz łapkę w górę, ponieważ tylko od Ciebie zależy, kiedy się on pojawi. Dziękuję, że tak przyjęliście super tą serię i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!